Witam Państwa serdecznie. Taki krótki ten. Chciałem Państwu serdecznie podziękować za czterysta subskrypcji. Także dziękuję, dziękuję ślicznie i zapraszam do oglądania moich filmów. Chciałem Państwu, o tutaj obiad, szyjka kurczaka. Znaczy one to już godzinę temu ją dostały, ale i tak jeszcze zamieszanie jest, bo jeszcze, o jak widać, mięsa zostało. Dopiero jak zostaną same kości, to będzie. W poniedziałek mi wymieniali okno, o proszę, okno wymienione na plastik, jak to się mówi. Dorotka sobie siedzi. No, okno wymienione, jest elegancko. A że panowie, którzy to wymieniali, firma Oknoplast z Zawiercia, znajdują, biura się znajdują na Moniuszki, na Żabkach. Piękne akwarium mają w swojej siedzibie. Żona dzisiaj tam była po fakturę. To mówi labeo pięćdziesiąt centymetrów, pokazywała, takie duże. No, trochę, trochę może na tym, na tych centymetrach się nie zna, no. Powiedzmy czterdzieści centymetrów. No. I tu właśnie od panów dostałem o tego pięknego lotosa. Tak, właśnie tego pięknego lotosa dostałem od panów. Piękny jest. Teraz tylko tu, tu, tu odpukać w niemalowane. O, tu jest mała odszczepka, już wypuszczone kłącze. Widzicie, tutaj malutka odszczepka. Tylko teraz, żeby się zaakceptowała w moim akwariumie i rosła. Rybki, jak Państwo widzą, wszystkie żyją, nic nie zdechło. Ścianki w kotniku, jak widzą Państwo, zielone, ale znaczy się tamta ścianka z tamtej strony się zielona zrobiła, no bo tam bardziej te światło świeci przy samym powierzchni. No to te moje oświetlenie świeci na nie non-stop od samej góry i dlatego, ale to dla, bo to są mieczyki, żyworódki, glono, jak to się mówi, glonożercy, tak samo to są, także to nie przeszkadza dla nich w kotniku. Zdrowo rosną, żadna jeszcze nie zdechła, wszystkie żyją, także Jestem zadowolony. Inne rybki też żyją. Niektóre to nawet mają, jak to się mówi, A D H D. No. Tamten samiec dalej siedzi. No w tej chwili to już chyba z młodymi, bo to kilka dni temu dobre mówiłem, chyba w sobotę w zeszłym tygodniu, to na pewno już te ikry są małe. No. No. W tamtym akwariumie, zaraz tam podejdziemy. O, jeszcze raz Państwu pokażę. I mam nadzieję, tfu, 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 płukać pod niemalowane, że ten lotos się w tej chwili mi przyjmie i nawet ta o mała odszczepka zacznie rosnąć. Bo jak wiecie, lotos to wcale nie jest taki łatwa roślina w hodowli, jak powiedzmy ta koptokoryna. A koptokoryny to u mnie rosną naprawdę ładnie. No. Także przejdziemy jeszcze tylko do gubików. O, okno proszę. Pięknie, pięknie wstawione. Teraz mnie czeka malowanie kuchni, bo w kuchni były drzwi wstawione nowe. Wcześniej oczywiście, teraz właśnie ten. A i dostałem jeszcze mieczyki, znaczy przepraszam, gubiki z jakieś tam dwanaście piętnaście sztuk chyba. Różne, małe, średnie. No, także teraz o, dostałem o te takie samce, te czarne z tymi bordowymi ogonami. Miałem kilka takich, a teraz mam ich dużo więcej. O, i tego dostałem, tego samczyka dostałem. Zobacz, jak to szybko ucieka. Tego samczyka też dostałem. On akurat by się nadał do tej samicy mojej. No, bo one mają, o, widzicie Państwo, podobne kolory mają. Żółto-pomarańczowe. Ten też jest żółto, samica żółto-pomarańczowa. No. Tu też, jak widzicie, o, uciekły. No. Tu też kurczaczek. Akwarium. Zobaczcie Państwo. Już mi żona dzisiaj powiedziała, weź no, podetnij to wszystko, a te ryby nie mają gdzie pływać. A ja powiedziałem, mają gdzie pływać, mają gdzie pływać. <laughs> Ale nie, naprawdę zarosło. Jutro, jutro to się wezmę i poprzycinam ten cały szczypiorek. Bo przecież koperek, o koperek to nie szczypiorek, no koperek. Ten cały <laughs> koperek, tak u nas w sklepie w Douglasie na to mówią, koperek. I całego poprzycinam ten koperek, bo przecież no już wszystko jest zarośnięte aż do poprzedniej szyby znowu.
A gupiki naprawdę świetne. Świetne gupiki. No właśnie te, te czarno takie, takie o i te panterki tutaj. No, nie wiem, czy to widać, takie centkowane, a czarny kolorowy ogon. O właśnie. I takie o. Gdzie ty jesteś? O, tu jesteś. No. Także dziękuję Państwu za czterysta subów. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego w życiu, w akwarystyce i w ogóle we wszystkim. Pozdrawiam jeszcze raz Państwa. A, mam jeszcze pytanie. Znowu bym zapomniał. Już kiedyś się miałem pytać, zawsze zapominam. Chciałem się zapytać, bo coś ostatnio się dzieje właśnie na moim kanale. Bo ja ludziom odpowiadam, bo ja zawsze odpowiadam na komentarze, a po dwóch, trzech, czterech dniach wszystkie moje odpowiedzi na wasze komentarze, wszystkie moje odpowiedzi znikają, nie ma ich. Ja nie wiem, co jest grane właśnie. Czy jakieś ustawienia mam źle ustawione, czy coś. Jakby ktoś z Państwa się orientował, czy to gdzieś w ustawieniach gdzieś mam coś źle z, z odznaczone, czy, czy tego, to prosiłbym o jakiś komentarz, bo naprawdę, no dwa, trzy dni komentarze moje są na nowy film, a po dwóch, trzech, czterech dniach wszystkie moje odpowiedzi, nie komentarze, wasze komentarze są, serduszka, które daję, są, tylko odpowiedzi na komentarze znikają, nie ma ich. Nawet pod ostatnim filmem dzisiaj drugi raz odpowiadałem. Znaczy się wszędzie były takie same odpowiedzi, ale odpowiedziałem drugi raz. Także dziękuję Państwu jeszcze raz, pozdrawiam serdecznie i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. A tu jeszcze o, moja Dorotka siedzi i sobie przez nowe okienko wygląda na świat. Hej, kochani!